No gdyby nie to, no to na jakiej podstawie byśmy wybierali te odmiany? No przecież tu jest 16 odmian. I jakie na przykład do tego terenu, do tego miejsca, gdzie my się znajdujemy. I jeżeli na przykład u nas tutaj wychodzi fajnie jedna odmiana, to wcale nie znaczy, że na Pomorzu ta sama odmiana wychodzi, bo jest zupełnie na przykład odwrotnie. Ta, która jest na przykład u nas średniaczkiem, to na przykład na Pomorzu lub gdzieś tam na Lubelszczyźnie okaże się, że ona jest number one, nie? Że jest liderem po prostu, więc to jest właśnie... To jest klucz sprawy. Gdyby to nie było robione, to ja na pewno współpraca z Farmsaatem nie wyglądałaby tak, jak wygląda. My wiemy po prostu, my nie musimy się obawiać czegoś. My wiemy, my to mamy sprawdzone, my postępujemy według ustalonych po prostu zasad. Swoje ciężko zarobione pieniądze wrzucamy w tą glebę i mamy niemalże 99% pewność, że te nasiona są sprawdzone, że tutaj one są przetestowane w tym klimacie, w tych warunkach od iluś tam lat i to się tutaj udaje. Gdyby nie to, to podejrzewam, że sam bym tego nie robił. Nie wiem, czy uprawiałbym farmsaat, jeżeli po prostu nie miałbym to sprawdzone i przetestowane tak, jak mam to teraz. Nie, po prostu wiem, ja jestem pewien. Ja nie eksperymentuję, nie bawię się w czymś bo te eksperymenty dzisiaj bardzo drogo kosztują, nie? Tak jak mówię, no to albo się to udaje, albo się to nie udaje, nie? Bo przecież, tak jak mówię, no mamy ileś tam odmian i przecież nie wszystkie tutaj na naszym terenie wychodzą, nie? I wybieramy tylko te, które są najlepsze, które się sprawdzają tutaj. I jak rolnik przyjdzie, to mówi, aha, dobra, ja chcę tą, co u ciebie była numer 1 albo numer 2, nie? No i on ją bierze, sieje u siebie i mówi, o kurczę, no super, też się sprawdziła i dlatego też później wracają, ja chcę to, co tam w tamtym roku, no i to tak się, powtarzalność taka się robi, jak gdyby, nie?